Siemaneczko moi wadliwcy, dziś witam Was w odcinku, w którym porozmawiamy o dopłatach. Czym one są, o co tu chodzi i dlaczego tu musisz płacić pieniądze. Zapraszam. Dopłaty. Magiczne słowo, które występuje przy operacji na N F Z. Przy operacji prywatnej go nie spotkasz, ponieważ i tak płacisz za tą operację, więc wszystko jest w cenie. Więc o co chodzi z tymi dopłatami? Dlaczego operując się na N F Z musisz płacić jeszcze jakieś pieniądze? O co tu chodzi? Dlaczego nikt o tym nie mówi i wszyscy się oburzają? Jest to w ogóle temat tabu. Tak zwane dopłaty to są pieniądze, które musisz zapłacić przed samą operacją. Pieniądze, które zazwyczaj, o których zazwyczaj dowiadujesz się w ostatnim momencie, chociaż powinieneś być poinformowany na dzień dobry. I wiele osób o to się oburza, dlaczego ja muszę coś płacić, o co tu chodzi i nie rozumiem, czemu nikt mi nie powiedział wcześniej. Zacznijmy od tego, jak idziesz do chirurga na dzień dobry, czy idziesz prywatnie, czy idziesz na N F Z, chociaż jak idziesz prywatnie, no to wiesz, że musisz tak pieniądze jakieś z operacji zapłacić, chyba że jest o, <clears throat> opcja hybrydowa, tak jak u mnie, że chodzisz prywatnie na wizyty, sama operacja jest na N F Z. Więc lepiej zrobić z siebie takiego głupka na dzień dobry, ale przynajmniej wiedzieć, że o, tu będę musiał zapłacić pięć tysięcy, tu będę musiał zapłacić pięć stów. Tak chyba wolimy wiedzieć, ile pieniędzy będziemy musieli wydać na to leczenie. Więc na pierwszej wizycie pytamy, ile to będzie kosztowało, czy będą jakieś dopłaty. To słowo jest kluczowe. Wtedy lekarz Ci odpowiada tak, proszę Pani, będzie tyle i tyle trzeba zapłacić za to i za to. A Ty się pytasz, dlaczego? Przecież to ma być na N F Z. No i wtedy się dowiadujesz, że na przykład w tym szpitalu są dopłaty za tak zwane płytki, ponieważ szpital nie ma podpisanego kontraktu, nie ma refundacji na te płytki, a bez tych płytek nie zrobią Ci operacji, bo Ci nie scalą kości. Nie wiem, dlaczego w ogóle tak jest, ale to są absurdy N F Z-u, że operacja jest refundowana, a płytki nie. Chyba że to są jakieś inne płytki, bo to ogólnie to są płytki tytanowe. Oni jakby chyba wynajmują po prostu jakiegoś zewnętrznego technika, czy gdzieś robił te płytki zewnętrznie i ty musisz za to dopłacić. I to zazwyczaj jest tam właśnie te kilka stów, ale bywa też tak, że płaci się więcej. I tutaj wkracza na naszą y, ścieżkę operacyjną planowanie trzy D. Planowanie trzy D to jest taka Twoja wizualizacja twarzy w komputerku. E, I nie jest to we wszystkich miejscach. I w cenę tego planowania wchodzi też właśnie wykonanie tych wszystkich pomiarów przedoperacyjnych, e, łuk twarzowy, potem do artykulacji to jest wykorzystywane, mm, wyciski e, i w ogóle, żeby zrobić modele i to wszystko tam potem z tego robi się to planowanie na tej podstawie, jeszcze zdjęcia.
I to kosztuje zazwyczaj kilka tysięcy. Tutaj ludzie na przykład mogą się burzyć, dobra, to niech mi Pan zrobi planowanie na kartce, bo w niektórych miejscach to się robi. Ale jeśli Twój chirurg nie pracuje w taki sposób, tylko pracuje na komputerze, a nie na kartce, no to on Ci no, nie zrobi dla Ciebie wyjątku, bo to nie jest jego system pracy, to Ty się musisz podporządkować. Więc jeśli Ci nie pasuje takie coś, po prostu poszukaj innego lekarza. I jest parę takich osób, którzy wykonują to inaczej. I to też zależy od tego, czy jakiś szpital na przykład ma refundację na ten program, bo ten program bardzo dużo kosztuje do tych wizualizacji i najczęściej lekarze robią jakby to na własną rękę, w sensie szpital nie ma na to refundacji, oni to robią gdzieś tam u siebie, na przykład jak przyjmują prywatnie, czyli w systemie tego leczenia hybrydowego wizyty prywatne, a operacja na N F Z. Więc to też wszystko zależy od tego, na co szpital ma refundację. Szpital nie ma refundacji, lekarze to robią na własną rękę, więc biorą za to pieniądze. I teraz się spytacie, czy to jest etyczne? No cóż, to tak jak kiedyś było z chodzeniem do dentysty i robieniem, leczeniem zębów i na N F Z dostawałeś plombę mm, ciemną, taką, którą było od razu widać, a jeśli dopłaciłeś tam kilka dyszek, to miałeś już białe wypełnienie. No i nie wiem jak Wy, ale ja zawsze dopłacałam, bo wolałam mieć białe plomby, a kiedyś dopłacali moi rodzice, bo chcieli, żebym ja miała białe plomby i żeby to wyglądało lepiej. No tak to funkcjonowało zawsze. I no u nas ten niestety system N F Z kuleje. Czy to jest legalne? Jeśli na przykład chodzicie prywatnie na wizyty do lekarza, no to jest legalne, bo on może brać pieniądze za co tak naprawdę chce. W szpitalu, czy to jest legalne? No nie wiem, no, ciężko mi powiedzieć, czy takie praktyki, że branie dopłat za płytki w szpitalu, czy to jest legalne. Na pewno mm, wiem, że niezbyt jakby legalne i etyczne jest y, zgłaszanie takich lekarzy, ponieważ jeśli najpierw zostajesz poinformowany o tym, że będzie taka dopłata i ona tam wynosi kilka stów i zostajesz poinformowany na początku i się decydujesz na to leczenie, przejdziesz operację, yy, zapłacisz te kilka stów, przejdziesz operację, wszystko jest elegancko, potem zgłaszasz tego lekarza, no to myślę, że to jest jeszcze bardziej nieetyczne niż to, że on Cię poinformował na początku i wziął za to yy, pieniądze. No to myślę, że takie coś to już w ogóle jest straszne chamstwo. Jeśli Ci nie pasuje, to po prostu powiedz, dobra, szukam kogoś innego. Kolejne częste pytanie jest takie, czy ja dopłacałam jakieś pieniądze? Tak, płaciłam. Wtedy, jak robiłam operację, ja płaciłam pięć tysięcy i to było za planowanie te trzy D, w które wchodzi tam kilka tych rzeczy. Czy ja się oburzałam? No nie. Informacja jest podana u mojego lekarza w cenniku i już wiem, że ta teraz kwota wzrosła kilka tysięcy więcej i co więcej Wam powiem jeszcze, te kwoty będą rosły. Nie będzie taniej, będzie drożej. Przynajmniej u tych prywatnych lekarzy. E, czy mnie to oburza, to, że musimy coś dopłacać? Więc ja Wam opowiem, że nie, bo ja Się zapoznałam wcześniej z cennikiem, który jest u mojego lekarza i poza tym wiedząc, że operacja jest na N F Z i jakby miała dopłacić kilka stów za te płytki, to i tak by mnie to nie oburzyło, ponieważ sama operacja, tak jak wcześniej mówiłam w poprzednim odcinku, kosztuje około dwudziestu pięciu tysięcy dwuszczękowa, więc kilka stów, a dwadzieścia pięć tysięcy to jest duża różnica. Więc jeśli Wy chcecie mieć wszystko na N F Z, chcecie się operować i nie chcecie płacić żadnych dopłat, to polecam Wam po prostu już na pierwszej wizycie pytać lekarza, czy są tutaj jakieś dopłaty, jaką szpital ma refundację, czy on obejmuje też płytki, czy ja będę musiała coś dopłacać. Jak Ci powie, że nie, no to super, no to jesteś tam, gdzie chcesz. Jak Ci powie, że tak, będzie Pani musiała dopłacić tyle i tyle, to powiesz, no dobra, dziękuję, do widzenia, będę szukała miejsca, w którym nic nie muszę płacić. No i tu macie wolną wolę, nie jesteście przywiązani na siłę do żadnego miejsca. Wiem, że to jest też temat dla, drażliwy dla lekarzy, bo oni też nie mogą jakby tego przeskoczyć. To wszystko zależy od tego, jaki szpital ma kontrakt z N F Z-em, a oni jakby, no nie wiem, czy oni mają na to jakiś wpływ, raczej nie. Się starają zrobić to, co mogą. Więc tak, moi drodzy, to po prostu wygląda i tak to u nas funkcjonuje. I tak wychodzi to na ten moment jeszcze taniej niż operacja prywatna. Jak to będzie za kilka lat, nie wiem, bo jeśli macie chirurga i tak od razu w samej poradni, to i tak to, to nie są jakieś ogromne kwoty ogromnego rzędu. No, w tym systemie hybrydowym to wychodzi trochę drożej, bo te planowanie jednak nie jest tanie. W ogóle ta cała operacja i cała ta zabawa nie jest tania, więc jeśli w to wchodzicie, to no, polecam mieć już jakieś zaplecze finansowe, bo no, niestety tanio nie jest. I nie będzie taniej, na pewno. Także o dopłatach to jest wszystko. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, czy Wy coś musieliście płacić, czy nie. Chętnie poznam też Wasze zdanie. Wiem, że to jest drażliwy temat, ale zapraszam ewentualnie do merytorycznej dyskusji. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.